When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z Encyklopedii Kryptowalut. Dzisiaj do Was przychodzę z kolejnym filmem, z projektem, który no, jest nowym cloud tokenem. Trzeba sobie to od razu powiedzieć, jest zwykłą kopią cloud tokena. Dlatego stwierdziłem, że z racji tego, że na rynek wchodzi cały czas nowa masa osób, które niestety nadziewają się na tego typu projekty jak DasCoin, Cloud Wallet, Cloud Token, wcześniej jeszcze Plus Token i tak dalej, i tak dalej, no to trzeba kontynuować tworzenie takich filmów. Zresztą film teraz o Cloud Tokenie ma już chyba prawie 8000 wyświetleń, jak na mój kanał to jest naprawdę czołówka. No i stwierdziłem, że chcę robić dalej coś dla tych osób, które nowe wchodzą na rynek, bo niestety, powiem wam szczerze, pojeździłem trochę po konferencjach, porozmawiałem z ludźmi i prawda jest taka, że bardzo duża część osób, dosłownie, nie wiesz, 30-40% osób, tak przynajmniej licząc z tych rozmów, które przeprowadziłem, wchodzi na rynek krypto przez niestety takie projekty jak właśnie Cloud Token, jak Plus Token, jak DasCoin i tak dalej, no bo wszyscy się bardzo mocno z tych osób reklamują, którzy promują takie projekty, wydają kupę hajsu na promocję, bardzo jakby próbują dbać o tych swoich nowych ludzi, którzy wchodzą do ich piramid, wchodzą do ich tych grup społeczności i tak dalej, na których zarabiają tak naprawdę. Dbają o nich, no bo po prostu na nich zarabiają. No i niestety uważam, że nawet jeżeli już powstały jakieś artykuły na temat tego projektu, który dzisiaj będę omawiał, na temat projektu EXXA, bo tak się nazywa ten projekt, to tak czy siak proszę Was, żebyście zostawili łapkę pod tym filmem, komentarz i udostępnili go jak najbardziej, żeby te filmy też były promowane. Jeżeli ktoś wpisze w Google'ach EXXA Wallet, tak jak teraz się wpisuje token, Cloud Token i mój film jest na pierwszym miejscu, to żeby tego typu filmy też gdzieś tam się wysoko pozycjonowały i odstraszały potencjalne kolejne osoby, które by weszły do tych piramid przed tymi właśnie projektami, aby nie wtopiły tam swoich pieniędzy. Oczywiście jedyną sprawą, jaką ktoś może się odwdzięczyć mi, no to wejść na stronę tutaj encyklopediakryptowalut.pl, jeżeli chce, no to może tutaj oczywiście zakupić sobie książkę, którą wydałem parę miesięcy temu i tak wspomóc gdzieś tam istnienie kanału. Dobra, no a teraz przechodzimy do omawiania tego projektu. Już jesteśmy na stronie głównej tego projektu EXXA przez 2x. To jest ważne, bo jak wpiszecie sobie samo X, to wyskakuje w ogóle jakiś inny projekt całkowicie, też związany z krypto, natomiast nie ma on tu nic wspólnego z tym projektem EXXA. No i czym jest ten projekt? Oczywiście jest to twoje wejście w blockchain. Jest to również, tak jak Cloud Token, blockchain czwartej generacji. Gdzieś tam pominęli te poprzednie trzy, no i oni już weszli na czwarty stopień zaawansowania. Oczywiście na stronie głównej macie linki do pobrania aplikacji na telefon, bo ta aplikacja, tak samo jak Cloud Wallet, Cloud Token, jest tylko aplikacją do zainstalowania na telefon. No i czym jest ten Cloud Wallet?
Tak jak w przypadku Cloud Tokena, jest to po prostu portfel, który posiadając swojego super bota Devo Plus, tam był Jarvis, tutaj jest Devo Plus, nalicza Wam codziennie pieniądze ze zdeponowanych tam kryptowalut. Mają tu oczywiście swoje AI, które handluje na giełdach, gdzieś tam niby te transakcje są, niby przechodzą, a tak naprawdę to oczywiście jest jedna wielka ściema. No i za pomocą tego Devo Plus oni tradują waszymi pieniędzmi i wy dostajecie wypłatę w ich tokenach, tak samo jak w poprzednim, jak w tamtym projekcie dostajecie wypłatę w ich tokenach, tak naprawdę w scentralizowanym, zamkniętym środowisku, bo tego tokena nie da się nigdzie indziej sprzedać, nie da się nigdzie indziej obracać, tylko na tym śmiesznym portfelu. W skrócie wygląda to tak, jak tu widzicie, instalujecie portfel na swoim telefonie, wrzucacie tam hajs, no i otrzymujecie dziennie niby wypłaty. Co jest oczywiście prawdą, do jakiejś tam wypłaty dostajecie, no ale tak naprawdę jest to wszystko jedną wielką ściemą i jakiekolwiek pieniądze, które w tym momencie dostajecie z tego produktu, to jest tylko hajs z osób, które kolejne wchodzą do piramidy. Mówię Wam o tym dość szybko, bo mamy 20 sierpnia, a projekt wystartował na początku 20 października, przepraszam. A projekt wystartował na początku tego miesiąca, także jest to świeżynką, kolejny scam na rynku. Fajny bardzo artykuł jest na stronie comparic.pl. Brat bliźniak Cloud Tokena, kolejny krypto scam. Fajnie tutaj dla tych, którzy nie chcą oglądać filmu, mają opisany właśnie ten produkt. Piszą również, że są zdecentralizowaną siecią i tak dalej, co jest w ogóle nic nie ma wspólnego z prawdą. Tak jak powiedziałem, jest to zamknięte, scentralizowane środowisko. Kolejnym podobieństwem do Cloud Tokena jest to, że aby się tam zarejestrować, musicie podać referral code. Nie możecie tam się zarejestrować, nie wchodząc w część piramidy. Powtórka z Cloud Tokena, 21 poziomów afilacji w dół, także dostajecie o 100% od pierwszego poziomu, ileś tam od drugiego, 3 do 15, później od 16 do 21. Dostajecie jakieś tam procenty z zarobionych przez kolejne osoby z waszej piramidy kasy po prostu. Tak samo za jakieś polecenia dostajecie pieniądze i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tutaj Kryptomaniak znalazł portfel tego EXXA Walletu, jest tu zdeponowany, widzicie, na tamten moment było prawie 500 bitcoinów, rozumiecie? 500 razy ile teraz? 8000 bitcoin, tak? No to macie, to są niewiarygodne pieniądze, ile już zostało zdeponowanych w tym skamie kasy, a niestety oni się mogą zwinąć i prawdopodobnie tak będzie z dnia na dzień.
Oczywiście wszyscy ci naganiacze mówią, że ten temat jest legitny, bo są tam osoby, które gdzieś tam mają związek z IBM-em, nie z IBM-em i tak dalej, i tak dalej, ale to we wszystkich tych projektach tak jest. <laughs> Zdjęcia są po prostu jak ściągnięte gdzieś z internetu, są wypikselizowane. Jakość tych fotek jest tragiczna. Jak sobie wejdziecie i chcecie poszukać gdzieś tych zdjęć na internecie, no to już was uprzedzam, nie ma nigdzie więcej tych zdjęć w internecie niż tylko w odnośnikach do portfela i do strony głównej EXXA. Także no, legitność tych osób i prawda o tym, czy te osoby w ogóle istnieją, czy nie, jest dość mocno tutaj podważona. To jest niby tutaj ten twórca tego całego projektu. No niestety wątpię w to, żeby to było wszystko takie prawdziwe. I tak jak Cloud Wallet się za niedługo zapewne zwinie, tak samo stanie się w krótszym lub dłuższym czasie, tak mi się oczywiście wydaje, z EXXA Walletem. W opisie tego filmu będziecie jeszcze mieli taki pisemny spis jeszcze dodatkowych informacji na temat tego tutaj projektu, ponieważ współpracuję z pewną osobą, która mi pomaga w tym momencie zbierać informacje o tym projekcie właśnie. Także ta osoba jeszcze u siebie na stronie internetowej dopisze Wam jeszcze więcej ciekawych informacji i ciekawostek na temat tego projektu, które po prostu potwierdzają, że jest to zwykła ściema. W skrócie to tyle, nie ma co się rozwodzić. Niestety działa to wszystko na jedno kopyto, nawet szata graficzna jest podobna gdzieś jak do Cloud Tokena. Także tak jak Was prosiłem na początku, polecajcie ten film, lajkujcie, udostępniajcie znajomym, żeby naprawdę wchodząc w świat krypto, który jest fajny, ciekawy i jest przyszłościowy, żeby nie wdepnęły w taką kupę, jakim jest chociażby ten projekt. Także widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!
Elita style. Vanilla la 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 ice.